Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. W tym zadaniu kluczowe jest zauważenie, że prosta L2 przechodząca przez punkty P i Q jest prostą pionową, ponieważ oba punkty mają tę samą współrzędną x, równą 2. Jej równanie to x równa się 2. W przypadku prostych pionowych i poziomych nie możemy polegać wyłącznie na wzorach na współczynniki kierunkowe. Bezpieczniejszym podejściem jest użycie wektorów normalnych. Wektor normalny dla L2 to 1, 0. Dla prostej L1, której równanie to x plus 2 minus 4 równa się 0, wektor normalny wynosi k, 2. Aby proste były równoległe, ich wektory normalne muszą być równoległe. Sprawdzenie tego prowadzi do sprzeczności, co oznacza, że proste nigdy nie będą równoległe. Jest tak, ponieważ L1 zawsze ma współczynnik przy y różny od zera, więc nigdy nie może być pionowa. Aby proste były prostopadłe, iloczyn skalarny ich wektorów normalnych musi być równy 0. Obliczenia dają nam k równe 0. Wtedy L1 staje się prostą poziomą y równa się 2, która jest prostopadła do L2. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.